Ty masz live'a na Xboxie? Czy na PS-ie?
No.
To ci nie laguje?
Nie. Mam 60 FPS-ów, więc to jest tak zrobione, żeby nie lagowało, o. Tylko że na PS-ie masz takie coś, że od razu możesz sobie, jak masz duży telewizor albo monitor, to możesz sobie czat zrobić, że masz po prawej stronie czat.
Jak się nazywasz na YouTube?
Gruby gral.
<laughs> Tylko się na YouTube Fortnite. Kto ci to montował?
Co?
Kto ci to montował?
Ale co?
No, filmiki.
Jakie filmiki?
<laughs>
Ja sam montuję. Shorts na CapCut, a filmiki na PlayStation. A co?
Ja. Ja kiedy wbiję Unreala? Ja kiedy wygram pierwsze erny? Używamy niezłej noga, to będę usuwał relacje z Instagrama. Meka, lecę w klatkę Fortnite'a. Grałem z widzami. O kurwa, ale ty masz grafikę bez sensu. Weź, wyłącz te cienie, będziesz mieć więcej osób.
Mówisz?
Cienie wyłącz. Weź ustawienia, no, setting.
Wyłączyłem.
Aha.
A mogę to zmienić, patrz. Czekaj. Chodząc tu. Zmieniając to i to.
Cienie ale kurna, czekaj. Aha, bo ty masz tylko grafikę. No bo masz cienie, że jakby stoisz i słońce świeci, to masz cień na ziemi. I one mega dużo FPS-ów zabierają.
Nie no, ja mam 160, to co ci chodzi?
No ale w gierce zwykłej, zobacz, że masz cienie, widzisz? A zobacz na moim live, że ja mam w ogóle nie mam cieni. Ja po prostu bym się stał.
Napisałbyś się, daj suba?
No.
Bo wiesz, mnie jest taka, no, bo mogę sobie ustawić tryb dla subskrybujących tylko, ale to jest bez sensu. Bo miałem, chłopie, ja mam suba od ziomka, który ma 100k subów. Co robisz? Co robisz?
Nic.
Zostawiłeś suba ładnie?
Nie.
A.
Nie żartuję.
Ja chyba idę herbatę zrobić.
Nie pikuj. Gdzie ty jesteś? Miałeś right clicka, jak ty mnie nie trafiłeś.
118, a wcześniej 47. Ja bym ci wcześniej dał więcej, zająłbym cię. Ja chyba sobie kupię kamerkę i będę z kamerką robił. Myślisz, opłaca się?
Nie wiem, będzie ci lagowało strasznie. Ja bym na twoim miejscu kupił komputer bardziej niż kamerę.
Musisz sobie pomieszać.
Znaczy będę miał komputer około w lutym.
Mieszaj sobie to.
No to weź sobie komputer.
I wtedy lecę full streaming.
A jaki będziesz mieć komputer?
Po bracie starszym on kupuje sobie lepszy z praktyk. O. I no.
Ojej, kakałko.
Powiedziałbyś przepraszam, a nie.
Co?
Powiedziałbyś przepraszam, a nie.
Za co?
Za to, co zrobiłeś.
To co plom... To nawet bomba nie była, to po prostu było kurwa misklik jebany. No przecież kurwa jest...
To dlaczego się zatrzymałeś?
No kakao przyszło.
Ty, a jak to się nazywa? Ty możesz w końcu robić te klipy?
Na live'ie? Czekaj. Na live'ie nie, dlatego mam zawsze otwartego teraz tego Twitcha. No nie mogę. No nie mogę. Podczas live'a. Muszę sobie rękaw kupić taki jak Sety ma. Bo jakby teraz jest git, bo gram w bluzie. Ale jak nie gram w bluzie, to muszę sobie kupić, bo rękaw jest po to, żeby myszka, to jest chyba nie dla, jakby nie jest dla padowców klapa, a rękawy nie są dla padowców, bo pada masz w powietrzu jakby przede wszystkim.
No tak, czekaj chwilę.
Ale rękaw jest po to, żeby jak ruszasz ręką, to żeby ci się ręka bardziej zginęła.
Czekaj chwilę.
Ja nie wiem w ogóle, po co są te rękawy.
Zależy jaki możesz sobie kupić od BL. League of Legends, to tam nie wiem ile jest. Stówka chyba. Ale z Nike'a też są, ale ja chyba z League of Legends sobie wezmę. Białe jakieś. Bez sensu pikujesz. No i na chuj ty tak pikujesz?
No. No bo nie wiem, ja się bawię z tobą. 30, przecież ja bym cię zabił.
Aha. Myślałem, że to masz ścianę.
A czemu ty tak głupio pikujesz?
No bo czekaj, myślałem, że ściana. Ja od razu kilof miałem w ręce, a ty kurwa boksa nie umiesz zrobić porządnego.
No bo ja wiedziałem, że ty dostałeś 120 OP.
Aha.
Nie!
Oj, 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 sorry.
Dobrze, że nie możesz tego sklipować.
Nie, sklipowałem na Twitchu to, ale nie wiem, czy się zapiszę.
Oj, oj, oj. Nie pikuję głupio. Że ja mam mniej HP niż ty, no czemu ja tak głupio pikuję? Nie wiem. Co za debil.
No co?
Nie mogę edytować? To. Idę chyba herbatę zrobić.
Sorry.
Utknąłem tam.
No wiem, bo to ja pierdolę, no to taki kurwa trik, że to patrz, czekaj, stój w ścianie. Jakby w rogu czekaj. Stój w rogu tam. Jak edytuję tak ten, podskocz lekko. No jak teraz wyjść stąd? A ja tu stoję. Widzisz, to jest taki triczek. I tak, no musisz podskoczyć, no ale nie podskoczysz, jak ja tam stoję. Więc to jest taki triczek. Sorry.
118.
Bez sensu, pikujesz.
Uuu, dobra, cię będzie tam.
Ty musisz się przyzwyczaić do tego, że jeżeli pikujesz, to ty musisz wiedzieć, że jeżeli ty pikujesz, to na przykład czas reakcji normalnego typa przyłóżmy, to jest sekunda, bo wtedy w sekundę typ strzelił. A ty musisz sobie naliczyć 2 sekundy, bo pierwsza sekunda to jest edytowanie, a druga sekunda to jest strzelenie. Dlatego zawsze, że spikujesz, to ty zawsze sobie. Tak samo jak tu. Nie trafię. Nienawidzę to.
39. Nie wiem, gdzie jestem, ani gdzie ty jesteś.
Sorry.
Bo nie zna mnie tu nikt, ja miarę to wstyd. Bo nie zna mnie tu nikt.
Ja jestem praktycznie w ogóle nie przyzwyczajony. Widzisz, to miało drże. Żeby umieć takie triki, to ci polecam po prostu albo siedzieć na live'ie Kubiksa, ale najbardziej Setiego. Albo oglądać po prostu szoty Kularza. Kularz jest najfajniejszym kanałem do właśnie takich trików.
Nie wiem, jak wyszło z tego boksa.
Bez sensu.
To... No nie wiem. Ja myślę, że tam na dole jest moja ściana.
Nie zabudowałeś się, kolego. Trzeba się zabudowywać. Musisz się nauczyć, że ty lepiej żebyś na przykład zginął raz, ale musisz mieć zabudowanego boksa. Sorry. Musisz być nawet lepiej, kurna, żeby ktoś ci się wiercił z PMA, ale ty musisz się przyzwyczaić do tego, że masz mieć zabudowanego boksa ze wszystkich stron. Bo jeżeli ty bijesz się, a ktoś jest mądrzejszy od ciebie i idzie po cichutku, ty tego nie słyszysz ani nie widzisz,
Ty wiesz, że nie ma ludzi mądrzejszych ode mnie?
to
56 ile? Przecież normalnie byś już dawno mógł zginąć. Ale ty byś mógł dawno zginąć, już mu zadaję 56, no. Nie wiem.
bez sensu, nóżki.
No i ty mnie widzisz, a ja cię nie, ale...
No bo ja nóżki zrobiłem.
Jak nóżki, co?
Bo przez okienko i ci w nóżki walą. Bez sensu. Czemu ty kurwa tak bez sensu pikujesz? Ty możesz tak robić, ale na człowieku, który nie ogarnia.
No bo ja
No i patrz, teraz nie wiesz, co się dzieje, bo z boku. Bo nie, ty nie zauważyłeś, że ja z boku postawiłem moją ścianę. I cię zabiłem.
Ale ja byłem w boksie twoim.
Co ty gadasz?
No, tam było wszystko twoje.
Ale jakbym trafiał z pompy...
Tam było tylko ta ściana, z której cię zabiłem.
Ale jakbym trafił pompy, to by było też inaczej. 50 ci daje. 5, 30. Jakby ta pompa walła 100, a nie 50, to... Nie chce mi się grać z tymi pompami jakimiś śmiesznymi. Bo najwolniejszy edytor tego.
Sorry. 5 kilo ci kurwa dałem. Musisz się nauczyć takiej sytuacji. Dlaczego jest tak, że ja stoję w boksie 5 sekund i ci walę 5 kilofów, a ty mnie nie możesz zabić, jak stoję w miejscu? Albo ucieknij, albo mnie zabij. No masz dwie rzeczy do wyboru.
Ale czy ty to część odcinek FQ39? Nie wiem, ta pompa jest taka śmieszna. Ile grać tym? Nie tym, tym.
No, dobra, a mnie wkurwasz.
No.
To jest najgorsza pompa. A pierdolona jest tak zjebana. Raz trafisz, raz nie.
Bo z niej trzeba umieć grać, no.
No ale masz. Powinno się nauczyć grać z jedną pompą.
To nauczę się w tej nowej grać.
Dzięki za suba pozlewu.
A, zawsze się nie postawię. Czekaj, zagram sobie tą nową. Ja chcę zobaczyć, czy ta nowa... Nie wiem, że... Nie chcę mi się grać już tym spazem śmiesznym.
Ale moim zdaniem lepiej się nauczyć grać z pazem, bo na przykład na taką gównianą pompę, co teraz wybrałeś, tą snajperkę, <clears throat> a nie pompę, to jest mała szansa na przykład, że kiedyś za kilka lat ją przywrócą. A spaz jest na tyle popularną pompą, że zawsze ją przywrócą. Zawsze go przywrócą. Czekaj, no. No. Ej, czemu oni zostawiają mi suby, ale nic na czacie nie piszą?
To są fake konta innych.
Bez sensu.
A co miałem zrobić? I tak mi podmieniłeś, no.
No jeżeli słyszysz albo widzisz, że ja cię podmieniam, to stój z pompą nacelowaną, bo ja muszę najpierw podmienić, a później strzelić, czyli dwa kroki. A ty masz tylko strzelić, czyli jeden krok. Czyli mnie szybciej powinieneś strzelić. No ale jeżeli ty, kurna, zamiast celować na mnie, to ty chcesz uciec z boksa, a praktycznie jest wszystko moje, no to nie wiem. Nie wiem, czy się uda. Right click. Oj, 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 sorry.
Jak?
Nie wiem, szczerze. <clears throat> Ale kurwa, szczerze poprawiłem się w chuj z tego Fortnite'a. No, ale to ci mogę kurwa w 80% to jest przez takie właśnie tej mapki granie nocne. Bo wtedy nikt ci się kurwa do słuchawki nie drze, tylko ja se z tobą tak zagram grzecznie, kurwa po cichutku. Każdy trenuje. A tak w dzień, w lobby masz 10 osób, każdy się kurwa drze. Masakra, nawet skupić się nie da. No.